No ci powiem, że dzisiaj fajny dzień. Szczególnie, że pierwszy śnieg. Tam już widzę, ta chodzi. Trzeba ją sfilmować. Drzewo naśnieża. Jeszcze mocniej. O. Dobra. Ty nie musisz uciekać. Tam się nic nie stanie. Tutaj ładnie góry przybliżymy. Tam może uda mi się ściągnąć te chatki. O. Wszystkie chatki, co tam gdzieś są w górze. Teraz już chatek nie będzie. Kotek, pokaż się. Co tak samochodu pilnujesz? A tu jest o, budka. Ja ci powiem, że jak ktoś miałby w tej budce tutaj ten zakaz parkowania wytrzymać zimę. Mm, wszystkiego dobrego. Wszystkiego najlepszego. Jeszcze narciarzy trochę zbliżę. Już piersi się.
Jedzie coś.
To niech jedzie. Tylko się trochę nie odgarnął jak na tą jazdę.